Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Resident Evil siedem. Mamy jeszcze sporo rzeczy do załatwienia, zanim opuścimy dom. Okej. Więc tak, tutaj sobie otwieramy kluczem ze skorpionem. Obok klucza ze skorpionem było jeszcze zdjęcie skarbu. Są to sterydy i tak, dwie znajdźki, które jeszcze tu nam zostały. Moneta i pan Wszędobylski. Okej. Teraz lecimy sobie na górę. Albo właśnie, może zacznijmy od tego, od tych sterydów. W tym celu musimy przejść tutaj do tego pokoju i do tego kominka. Ale nie mamy miejsca, ale to nic, sobie użyjemy to. I teraz użyjemy sobie sterydy i co się powiększy nam? Maksymalne zdrowie. No i elegancko. Dobra, tu nie ma jakichś chemikali dodatkowo. Jest amunicja, to raz. Do shotguna jeszcze, więcej amunicji, dobra. Przydałoby mi się... O właśnie, chemikalia. Tak, zróbmy. I mamy dwa miejsca, dobra. O to mi właśnie chodziło. Dobra, skoro mamy sterydy załatwione, to teraz kolejna sprawa. Przydałoby się shotguna zebrać. Jeszcze będziemy mieli przeprawę z Jackiem tutaj, ale mamy sporo amunicji, więc,
Where in the hell you think you're going to, son?
więc sobie powalczymy trochę. Okej.
Tutaj musimy się dostać. Klucz skorpiona używamy. Okej. Bierzemy shotguna, ale teraz znowu potrzebujemy miejsca, tak? O, jeszcze do shotguna. Dobra. Teraz możemy zwolnić sobie... O, można było wyrzucić te zdjęcie również. Dobra. I jeszcze co będziemy mogli? Będziemy mogli zwolnić zaraz, dobra. Już mam plan. Teraz ruszamy jeszcze po jedną głowę na dół. Tutaj. To jeszcze mamy dodatkową amunicję. Możemy sobie wziąć. Okej. Stał znowu, tak? No dobra. Czyli on przez ścianę tu wylezie, tak? Nie? Tak. No właśnie, pamiętam, że coś takiego było. Padaj. Jakżeś powstał. <laughs> Okej, a teraz potrzebujemy dwa miejsca, tak? I mamy dwa miejsca, elegancko. Okej, przeładuj od razu. Tak, i teraz, teraz sobie jeszcze podmienimy zepsutą strzelbą, żeby móc się wydostać. No i co? I można by było wziąć roślinkę. W razie czego.
I teraz trzeba by było się udać po trzecią głowę. W tym celu najlepiej sobie zasejwować wcześniej. I jeszcze tu jest dodatkowo możliwość wbicia dodatkowego osiągnięcia ukrytego w trakcie walki z bossem. I będą chemikalia też, które by nam się przydały. Mamy miejsce, mamy jedno miejsce. Nie, to nie tu. To tutaj. Spróbuję zaraz jeszcze od razu. O, właśnie. Lecimy szybciutko. Wyłaź! Jest, udało się, udało się, udało się. Ale to jest chory motyw, muszę przyznać. No i dobra, ale mamy chemikalia te y, mocne, więc będziemy mogli sobie coś sporządzić, bo to też jest związane z jednym z osiągnięć. No dobra, zobaczmy za właśnie sporządzenie wszystkich tych craftingowych rzeczy. To jeszcze więcej amunicji do shotguna. Roślinka. A czy z połączenia dwóch roślinek? A nie, one się pokrywają po prostu. Dobra, tu mamy chemikalia, więc sobie zrobimy roślinkę z roślinką, miksturkę leczniczą, w razie czego. Będziemy próbowali te osiągnięcie wbić również. A osiągnięcie polega na tym, że... A, nie mam... <laughs> Ale jazda.
<laughs> No cóż, musiałem tak zrobić. Osiągnięcie polega na tym, żeby uniknąć, jak on weźmie szczypce te, żeby uniknąć tego ataku.
Ain't getting away. Don't piss me off.
Przeładowuj szybko. Okej, idzie właśnie. I teraz będziemy mieli okazję na to. Jak on tymi szczypcami zrobi, musimy ukucnąć.
Groovy. Gotta start grooving.
Jest. Udało się. Dobra, teraz weźmy piłę. Dobra, zabił nas. Dobra, teraz już, już normalnie będzie można polecieć. Skoro udało się osiągnięcie wbić, to dobrze. Okej, do tej walki naprawdę trzeba dobrze się przygotować. Ja muszę przede wszystkim wystrzelać. Bierzemy chemikalia.
You ain't getting away. Guns aren't much use around here, son.
Okej. Już.
Groovy.
Chodź. Jedź go.
You go get it.
Szybko.
That's it. You might as well just give up. You go get it now.
Dojedź go. Czemu zawsze...
That's it. What's the matter? Out of juice?
No nareszcie. <laughs> To jest fajne z tymi nogami.
Okej. Teraz musimy przepiłować tutaj.
Do me a favor and stay dead.
I niestety stracimy piłę. Szkoda, bo to naprawdę fajna sprawa ta piła. Okej, jeszcze po drugiej stronie mamy proch i właśnie będziemy mogli zrobić użytek teraz z tych mocnych chemikaliów. To powinien być chyba proch. O właśnie. I zrobimy sobie w ten sposób. Teraz w ogóle fajnie by było się podleczyć trochę. No, trochę. No dobra. Czy mi się wydaje, czy tutaj jeszcze coś zostało? Może ja uciekam stąd na wszelki wypadek. Nie chcę już z nikim walczyć. Zobaczmy tylko, tak, siedem monet to jest dobrze. Ostatecznie możemy włożyć trzecią głowę i opuścić tą miejscówkę. Teraz tak, tutaj jest bardzo dużo przedmiotów fajnych. I tak, pierwszy z nich to oczywiście moneta starożytna.
Teraz ile mamy miejsca? Mamy sporo miejsca. Tutaj mamy również wytrych w środku. Okej. Tutaj później będzie do zreperowania. Na razie nie będę tam wchodził. Broń, część do broni. Tu mamy roślinkę. A wezmę, dobra. I proch mamy. Może na razie zrezygnuję, ale roślinkę za to sobie użyję od razu. I teraz tutaj bardzo, bardzo ważny przedmiot, który jest rzadki, a potrzebny do craftingu, czyli suplementy. I będziemy mogli teraz użyć je do craftingu, jak znajdziemy chemikalia, albo mocne, albo zwykłe. Wiem, że gdzieś coś tutaj jeszcze było. Aha, nie można otworzyć na razie. Coś tutaj trzeba zrobić. No dobra. Teraz mamy tutaj kolejnego pana wszędobylskiego. Teraz wejdziemy sobie do środka. Tutaj mamy kolejną monetę. I tutaj jest właśnie jedna z części do broni. Tutaj jest druga część do tej broni i tam właśnie pod tym budynkiem jest trzecia część do broni. Aczkolwiek trzeba to wykupić za dziewięć monet. Ja, ja sobie wykupię tutaj te rzeczy, czyli sterydy. I tutaj teraz za pięć. Ok. Stabilizator. Użyjmy.
Szybkość przeładowania uległa zwiększeniu. No i dobra, i to by było tyle. Odbierzmy teraz telefon.
You made it. You're the first I've ever seen make it this far.
So what is it you need me to do? Is it gonna help me get out of here?
Yes, now listen carefully, Ethan. My family and I, our bodies are contaminated. I can't leave the property unless I get it out. And the same goes for Mia.
Is there a way to get it out?
We need the serum. It should clear whatever this stuff is out of the body. As long as you're not too far gone.
All right, so where is it?
If I knew where one was, I'd already be long gone. But I have a feeling my mother has hidden some inside the old house somewhere.
No właśnie, teraz do starego domu musimy się udać.
So if we get this thing, I can help Mia and we can get out of here?
Right. And so can I. The old house is near the water. You can't miss it.
All right.
Tam będziemy mieli kolejnego bossa i kolejne ukryte osiągnięcie
I just hope you can handle my mother.
Your mother?
również do zdobycia.
Be careful. They'll be looking for you.
Okej, skrzyni nie otwieramy dalej. Jeszcze tylko zastanawia mnie, kurczę. No dobra, może już wszystko. Jeszcze tylko obiegnijmy z tyłu. Może tutaj coś zostawiliśmy. Głowa. No dobra, udajmy się w kierunku starego domu. O, co to? Proch strzelniczy. No, no i dobra. A czy proch można? A nie można. Okej. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Apteczka. Jakby już miejsca nie ma, tak? Też niedobrze trochę. Okej.
Teraz będzie tutaj sporo rzeczy, naprawdę. I znajdziek, i monet, i, i, i rzeczy do craftingu. To musimy przede wszystkim trzymać. Kurczę, przydałby nam się użyć wytrych gdzieś. Jeszcze na chwilę zobaczę, tutaj chyba nie możemy w tą stronę na razie. Nie, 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 uciekaj, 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 uciekaj. Nie teraz. Musimy najpierw zdobyć miotacz ognia. Okej, szybciutko. Mapa nam też się przyda. Pusto. Hmm. To co najważniejsze, plecak. I również pan Wszędobylski. Weźmy sobie jeszcze tutaj tą część do miotacza ognia. Zobaczmy jeszcze, co tutaj mamy. Tutaj mamy apteczkę, tutaj mamy chemikalia. O właśnie, chemikalia połączmy z suplementami. Okej. Psychosymulanty wyszły. No i dobra, i mamy zaliczoną jedną tą receptę do craftingu. Apteczkę też weźmy. No i dobra, i ja również sobie w tym momencie zakończę ten odcinek. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam!